Będzie pomidorowa Zrobiona z rosą z wczoraj, wczoraj Wielki karstol w kuchni, no zobacz Trzeba zjeść Co w pełno jest garze? Jak wody w nagarze. Dwa metry maga, to tu będzie to żar Solniczkę, pieczniczkę Na stole postawię Ta zupa jest mdła Więc to prawie nie chcę ciebie jest zawsze Nie stowarz się na mnie, Tak dużo wciąż ciebie jest I wiem, że teraz nie patrzy. Więc wybacz, przepraszam

Przepraszam, nie chciałem mniej więcej jeść. Dzisiaj nie ma już pomidorowej, jemy losów skóry i schabowe, z kapotę i kusów w przystole. É, vai no Dai